Nie byłam przekonana do tych ciężarów, ale dałam mu wybór.
To, co miał zrobić, to zrobił. Rzeczywiście furorę zrobił. Aplauz prawie widowni na stojąco.
Podziwiam go za to, jak on wyciska te wielkie ciężary.
Jak widzę, że on podnosi więcej, to też mam taką motywację.
Mistrzostwa Polski już ma za sobą, Mistrzostwa Europy ma za sobą, więc coraz bardziej zbliża się jakby do swojego marzenia.
Ludzie dziwią się, że my, osoby niepełnosprawne, robimy takie rzeczy.
Ile kilogramów jesteś w stanie udźwignąć, podnieść na raz?
Teraz w tym momencie 151.
No to już jest dużo więcej niż podczas Mistrzostw Europy Juniorów, bo wtedy podniosłeś 116 kilogramów. Cały czas pniesz się w górę?
Tak. 2 lata różnicy, no to jednak jest trochę czasu i ten progres gdzieś tam poszedł do góry.
A są też przestoje? Są takie momenty, kiedy no, chciałoby się zwiększyć tę wagę, ale jednak coś nie idzie. Trzeba zaczekać, poćwiczyć jakoś inaczej.
Jest pewien okres, gdzie jest, no wiadomo, lepiej i później musi być ten, gdzie jest też gorzej, no bo jakby było cały czas dobrze, no to szybko byśmy byli mistrzami.
Podnoszenie ciężarów to była miłość od pierwszego wejrzenia, czy raczej potrzebowałeś trochę czasu, żeby się w tym zakochać?
Najpierw trenowałem pływanie, co mi pozwoliło, żeby się też mięśnie rozbudowały i gdzieś tam to była forma rehabilitacji. Od małego tak naprawdę pływam, od pierwszych miesięcy. Wiadomo, urosłem trochę. W szkole mnie jeden z nauczycieli, pan Andrzej, zahaczył i powiedział, że z moją wagą ciała i budową ciała, że lepiej jakbym po prostu zmienił dyscyplinę i zaczął trenować coś innego, bo mogę więcej osiągnąć.
I co wtedy sobie pomyślałeś?
No, na początku było mi tak ciężko, no bo pływanie, no to jednak od małego i teraz się zmienić, no to też tak, ale później zacząłem przychodzić też na zajęcia i to gdzieś tam też zaowocowało, że jestem w tym miejscu, w którym jestem.
Mówię, no przecież jeździ na wózku, schorzenie oponowo-rdzeniowe, to obręcze barkowej te ręce ma dość mocne i dość sprawne. Mikołaj był taki sceptyczny na nie. Mama była też na nie, ale mówiłem, to może spróbujemy.
Powiedziałam, to jest twoja rzecz, ja mogę cię dowozić, mogę cię wspierać, ale to musisz ty wybrać, czy chcesz to robić. No i później się przekonałam, że te ciężary to też jest jakaś rehabilitacja dla niego. Po pewnym czasie widział swoje osiągnięcia, swoje sukcesy i I chciał tego bardzo.
Co było takim przełomowym momentem na tej twojej drodze?
Ja myślę, że właśnie te Mistrzostwa Europy to był pierwszy taki wyjazd gdzieś za granicę, gdzie nie było trenera, znaczy był trener tak, ale kadry, z którym nie mam na co dzień kontaktu, więc no było to ciężko, żeby się gdzieś tam porozumieć. Oczywiście no, każdy sobie pomagał, no bo jakby jedziemy na jednym wózku, jedziemy jako reprezentacja, gdzieś tam osiągnąć jak najwięcej. No i po prostu to był jeden z celów gdzieś tam, który chciałem zaliczyć i tak to jakoś wyszło.
Jakie emocje towarzyszyły ci, zanim podniosłeś tę sztangę?
No na pewno duży stres, nie? No bo jakby wszyscy ludzie patrzyli na wszystkich innych też zawodników, mnie i innych, bo transmisja była w internecie i no i ten, kto chciał, to mógł sobie po prostu obejrzeć. I ja miałem tą świadomość, że jakby ludzie na mnie patrzą, więc muszę sobie jak najlepiej poradzić.
To jaki masz sposób na to, żeby z tym stresem sobie właśnie radzić?
No ja zazwyczaj robię po prostu tak, że biorę głębokie wdechy, wyłączam się totalnie mózg, jestem tylko ja jakby i to, co mam do zrobienia.
I to działa, jak widać, bo zwyciężyłeś.
Dobrze. Może być.
Ostatni?
Dobra.
Podziwiam go za to, jak on wyciska te wielkie ciężary, te no dosyć spore kilogramy. I też tak bym chciał.
Ja też będę mistrzem!
Jesteś wzorem dla młodszych kolegów z klubu?
Ja myślę, że tak.
Często proszą cię o radę, jak podnieść więcej kilogramów.
Ja myślę, że bardziej to się odnosi do trenera, bo ja jako zawodnik, no wiem dosyć już dużo, no bo trenuję długo, ale i tak większą wiedzę ma nasz trener.
Integracyjny Klub Sportowy to oczywiście miejsce, w którym ciężko trenujecie, ale jest też czas na taką właśnie integrację.
Jeździmy na różne zgrupowania, właśnie takie obozy klubowe, na których możemy razem spędzać czas na treningu, czy to na przykład wychodzimy na spacery nad morze, jeździmy w góry, jeździmy, więc gdzieś tam rozmawiamy też ze sobą nawzajem.
Czuję się tu bezpiecznie. IKS to duża rodzina.
My wzajemnie się motywujemy, czy to na treningach, czy to na zawodach. Widać pomiędzy nami to wspólne wsparcie.
I o to nam chodzi, będziecie wielcy!
Wszyscy tu jesteśmy jakby tacy sami, nie ma między nami barier, sami swoi, nie ma się czego tutaj wstydzić. Mikołaj mi doradza, pomaga. Dobrze mieć takiego starszego kolegę sportowca.
Za co dzisiaj to kochasz?
Lubię ciężary, no bo sprawia mi to przyjemność i też jeżdżę na wyjazdy, no i poznaję nowych ludzi, gdzieś tam po prostu takich samych jak my i każdy sobie pomaga, więc to jakoś jest, buduje mnie to po prostu.
To kto jest dla ciebie największym wsparciem na tej sportowej ścieżce?
No ja myślę, że najbardziej to rodzice, bo to oni jakby Mnie motywują do działania, no bo widzą jakby, że są efekty i że to idzie w dobrą stronę. Na pewno też trener i na pewno ci wszyscy ludzie, którzy są w klubie naszym.
Mikołaj urodził się z przepukliną oponowo-rdzeniową. Dowiedziałam się 3 tygodnie przed porodem, że będzie chory. Miał być jakby roślinką, no ale patrząc teraz na niego, no to dzięki temu sportowi, zawzięciu i również naszej pracy, no jest super chłopakiem.
A co powiedziałbyś innym niepełnosprawnym osobom, które być może oglądają naszą rozmowę i widzą ciebie, widzą to, co robisz, chciałyby spróbować, ale jednak trochę się boją. Jak zachęciłbyś ich do tego? Bo jednak mówisz i nieraz te słowa padły, że sport jest dla każdego.
Sport jest dla każdego i ja uważam, że jeżeli ktoś chce naprawdę spróbować, no to powinien spróbować. Może nie w tej dyscyplinie co ja, no bo to zależy od schorzenia, jakie ktoś ma, ale no są naprawdę różne dyscypliny, więc wystarczą tylko chęci i znaleźć odpowiednie swoje miejsce.
A niepełnosprawnym w sporcie jest trudniej?
To zależy w jakiej dyscyplinie, nie? No bo można powiedzieć, że trudniej jest każdemu, kto gdzieś tam ma trudności, żeby się przełamać. To tak jak w sporcie u pełnosprawnych, że są, tak jak mówiłem, momenty złe i te dobre. I tak jak u nas są też momenty dobre i złe.
Z jakich momentów więcej się uczysz? Z tych dobrych czy z tych złych?
Z tych złych na pewno wynosimy jakieś wnioski, gdzieś próbujemy, żeby one nie nastąpiły, a z tych dobrych na pewno się cieszymy i wiemy po prostu, że to idzie w dobrą stronę.
I góra. Będzie rosło.
Trener jest wymagający?
To zależy też od dnia, bo ja tak naprawdę przychodząc na trening nie wiem, jaki trener ma plan danego dnia dla mnie, żeby coś zrobić.
Czyli są też takie elementy zaskoczenia.
Tak, dokładnie. Na przykład jeżeli trener widzi, że dzień jest dobry i że to wszystko jakby idzie w dobrą stronę, no to robimy jakby nadprogramowo to, co miał trener założone danego dnia.
On się też bardzo mobilizuje. Dla niego starty to jest ciężka charówka, taka jak jest w szkole. Tak jak Mikołaj to robi, to wszyscy mówią, że uczmy się od Mikołaja precyzyjnej tej techniki. Naprawdę, bez zastrzeżenia. Mikołaj startował bodajże w różnych zawodach już 15 razy. Bym powiedział, jeszcze nie ma żadnego startu, gdzie by miał jakieś podejście niezaliczone.
Osoby pełnosprawne, kiedy słyszą, czym wy się zajmujecie, co robicie, dziwią się, są w szoku, że Można w ten sposób trenować i można jeszcze osiągać takie wyniki.
Mi się wydaje, że to zależy od tego, kto jest w jakim wieku i od mentalności, jaką ktoś ma, bo niektórych naprawdę sport nie interesuje wcale, a niektórzy, którzy są jakby w tym sporcie, jednak widzą te osiągnięcia, które my jako niepełnosprawni osiągamy.
A o czym teraz marzysz?
Teraz najbardziej to o igrzyskach, chociaż w tym roku były w Paryżu, ale no jako junior nie udało mi się zakwalifikować, bo nie mam wyniku, ale za 4 lata są igrzyska i mam nadzieję, że już mi się gdzieś tam koło kwalifikacji uda zakręcić.
To jaki masz plan na te najbliższe 4 lata? Bo to na pewno będzie dużo pracy.
To prawda. Jakie plany? No na pewno trenować, na pewno się spełniać, nie poddawać się, no bo mam postawiony ten cel, no i dążyć do niego.
Mistrzostwa Polski już ma za sobą, Mistrzostwa Europy ma za sobą, więc coraz bardziej zbliża się jakby do swojego marzenia, które sobie założył. Wierzę w mojego syna, jak sobie postanowi, no to może to osiągnąć.
Na pewno kiedy będzie się pobijało te rekordy, to też będzie o tobie coraz głośniej. A ty mi zdradziłeś przed naszą rozmową, że nie chciałbyś być sławny. Dlaczego?
No bo wiadomo, jak to jest w internecie, że czy tam nawet między ludźmi, że coś komuś się nie powiedzie, to od razu niektórzy hejtują i takie różne rzeczy. Chociaż ja jestem takim człowiekiem, że jakby nie przejmuję się hejtem za bardzo, no bo jestem skupiony na tym, co robię i uważam, że osoby hejtujące po prostu nie wiedzą, jak to jest.
To co byś im powiedział?
Ja bym powiedział im, żeby zainteresowali się swoim życiem, no bo oni nie wiadomo, w jakiej sytuacji też są i hejtując innych ludzi tak naprawdę sprawiają to, że osobę, którą hejtują, jest jakby ich życie jest bardziej ciekawsze niż ich samych.
A ty spotkałeś się właśnie z hejtem, chociażby ze względu na to, że jesteś osobą niepełnosprawną?
Szczerze to nie za bardzo pamiętam, bo jakby wymazuję takie rzeczy z pamięci i jakby no jest to dla mnie normalna rzecz, że ludzie po prostu niektórzy mogą przejść i nie zareagować, albo przejść i zareagować. To jest normalna sytuacja.
To czego teraz tobie życzyć?
Ja myślę, że sukcesów najbardziej i oczywiście zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Ja wiem, że ty masz jeszcze jeden cel, pobić rekord swojego trenera.
Tak, to prawda. Znaczy to jest taki też najbliższy cel jak na razie.
To ile czasu sobie na to dajesz, na to osiągnięcie?
Nie wiem, nie jestem w stanie określić, jak to wszystko pójdzie.
To ile kilogramów trzeba dodać,
No tak około 15 kg do aktualnego wyniku. Znaczy nie jestem w stanie aktualnie dokładnie określić, no bo nie pamiętam po prostu. Myślę, że jest to do zrobienia, ale trochę potrzeba na to czasu.
żeby uczeń przerósł mistrza?
Dokładnie.
Trzymam bardzo mocno kciuki za te wszystkie sukcesy, za tę misję Los Angeles, która też przed tobą.
No tak.
I żeby te wszystkie ciężary takie lżejsze się wydawały mimo wszystko.
Z biegiem czasu na pewno będą się takie wydawały.
Dzięki.
Dziękuję. Koniec treningu, idziemy spać.